Cudowne są! Ale może takie? Albo takie! Czy takie? Lub... O, może te!
Pasują do mnie! Uwielbiam!
Świetny wybór, Dalio. Zapraszam na fotel.
Podobają mi się wszystkie twoje wzory.
One nie są moje. Kopiuję je z wielkiej biblioteki kopytkiurów. Ja jeszcze nigdy nie stworzyłam własnego wzoru.
Te kopytka to super sztos! Wrzucę fotki na Ponygrama, dobrze?
Nowego coś dzisiaj zrób i uwierzysz, że światło twe przedrze się przez chmur pierze.
Hej! Dostanę tu kopytastyczny kopytkiur? W kryształowej herbaciarni jest noc muzyki. Macie może coś muzycznego?
Coś muzycznego? Ha? Obejrzyjmy katalog.
Nie bardzo. Żaden to nie jest mój kolor.
O nie! Chwilunia! Nie! Te wzory wszystkie już wykorzystałam.
Nie ma sprawy. Mogę mieć takie same jak Rufus. Będą kopyt bliźniaki.
Nic z tego, Izzy. Kucyki, które mają styl, nie papugują po sobie wzorów.
Rufus ma rację. Jak nie będę mieć wzorów, nikt nie będzie przychodził do Main Melody na kopytkiur.
O, nie martw się, Jazz. Po prostu wymyśl nowe wzory.
O to chodzi, że nie potrafię. Zawsze tylko kopiowałam wzory i właśnie się skończyły. Co ja teraz zrobię?
Spokojna grzywa. Dokładnie wiem, czego ci potrzeba. Jazz Hooves, czeka cię randka z przeznaczeniem.
Z przeznaczeniem?
Przygotuj się, bo to będzie jak wybuch supernowej! Hu-hu! Czujesz, jak ten artystyczno-kreatywny vibe przenika cię całą?
O nie! Onyx pomyliła melodię!
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Uwielbiam, kiedy tak improwizują.
Wow, ale to jest genialne!
I to się nazywa kreatywna inspiracja. Czasami wystarczy odrzucić zasady, by stworzyć coś nowego.
Widzisz? Ty też poczułaś ten groove. Teraz zapamiętaj sobie to uczucie i umieść w swojej sztuce.
Ojej, może faktycznie będę umiała zaprojektować własne wzory?
No oczywiście! I znam kucyki doświadczalne, na których możesz ćwiczyć. A więc do dzieła!
Zaszalej!
Kieruj się sercem. Uwolnij wewnętrzną artystkę.
Nowego coś dzisiaj zrób i uwierzysz, że światło twe przedrze się przez chmur wieże. W rytmie naszych żyć. Hej! W rytmie naszych żyć.
Jazz! Skąd wiedziałaś? Potrójna jagoda to mój absolutny faworyt.
Kaczał! Kopytka na schwał!
Coś czuję, że to będzie super czadowe, kopytkowe wideo!
Dzięki, Izzy. Bez twojej pomocy nie miałabym odwagi stworzyć własnych kopytkowzorów.
No cóż, teraz to ci się przyda cały ocean kreatywności. Popatrz tam!
Hej! Te nutki to złoto, Izzy! <laughs> Zrobisz mi taki sam wzór jak jej, Jazz?
Fantabuloso! Nareszcie! Kopyt bliźniaki.
Nic z tego, Rufus. Każdy kucyk dostanie swój unikalny wzór. Chodź ze mną. <gasps> Opłaca się zaczekać, daję słowo.